12. piknik Krynoliny w Parku Zamkowym. No, słyszymy piknik, więc jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, że po prostu uczestniczycie Państwo w pikniku. Ale co dokładnie się dzieje podczas pikników Krynoliny?
Piknik Stowarzyszenia Krynolina polega na tym, żebyśmy się mogli spotkać. Jest to taka doroczna impreza, w czasie której adepci rekonstrukcji mogą się spotkać ze stowarzyszeniem, zobaczyć, jak wygląda spędzanie czasu wspólnie w tych strojach historycznych. Spędzić ten czas właśnie na łonie natury, ponieważ piknik w Parku Pszczyńskim jest jednym z najpiękniejszych wydarzeń w ciągu roku, które my realizujemy, więc chcemy właśnie, żeby ci ludzie nas mogli poznać i mogli zobaczyć, czy podoba im się swoja rekonstrukcja. Dołączyć może każdy, ponieważ zaczynając rekonstrukcję historyczną oczywiście nie posiada się kompletu wiedzy. Żadna z nas, mimo tego, że jest w stowarzyszeniu, nie wiem, kilkanaście lat czy kilka lat, nie ma kompletu wiedzy o tym, co się kiedyś działo, ponieważ to cały czas się człowiek uczy. Wymagamy, żeby taka osoba posiadała co najmniej jeden strój historyczny kompletny, który my też zaakceptujemy, ponieważ to musi spełniać podstawowe wymagania, podstawowe założenia strojów XIX-wiecznych. Strój trzeba niestety w większości przypadków uszyć samemu lub zamówić u krawca historycznego, ponieważ nie da się kupić stroju. Można kupić tkaninę, można kupić właśnie dodatki czy koronki. Suknia historyczna zachowana, po pierwsze jest bardzo delikatna, więc zniszczyłaby się podczas noszenia i po drugie przeważnie nie możemy się w nią zmieścić, ponieważ to byli to ludzie niżsi, mniejsi, ten rozmiar jest bardzo ciężko dopasować, ponieważ też suknie były szyte na poszczególne panie, więc te proporcje sylwetki są bardzo różne u kobiet, więc to też jest bardzo ciężko dopasować.
Nie odpowiadałby.
Pszczyna to był taki nasz zalążek, to z niego właśnie wyszliśmy na świat. Drugim dużym centrum naszej działalności jest Wrocław. Oprócz tego jeszcze Poznań, ale tak naprawdę Śląsk i Wrocław.
Ile strojów z epoki masz w swojej szafie? Iloma dysponujesz?
To jest przerażająca informacja, ponieważ mam ponad 100 sukien.
Samo stowarzyszenie powstało w 2015 roku, zostało zarejestrowane w 2016 roku, ale wcześniej już działała grupa pod nazwą Krynolina. Tą grupę założyły Karolina Żebrowska i wtedy jeszcze Joasia Rozbicka, która już wyszła za mąż i nazwisko zmieniła. Pierwsze ich spotkanie, pierwsze wydarzenie jakiekolwiek pod właśnie sztandarem Krynoliny to był piknik w Pszczynie w 2013 roku i właśnie pogoda była taka jak dzisiaj rano, <laughs> czyli padało, było zimno. No nie był to piknik najliczniejszy, ale właśnie od niego liczymy, dlatego nam się troszeczkę rozjeżdża numeracja pikników z latami istnienia Krynoliny. Mamy tutaj koleżanki z Bielska, z Lędzin, potem trochę koleżanek ze Śląska, z Katowic, z Gliwic, także jest nas tutaj trochę, ale też mamy bardzo silną grupę członków z Wrocławia. No, mężczyzn faktycznie jest mniej, bo to jest hobby które bardziej przemawia do kobiet i szczerze mówiąc kobiety mają trochę łatwiej, bo stroje damskie łatwiej uszyć, natomiast żeby już skompletować dobry strój męski, no to albo trzeba kupować oryginał, albo trzeba znaleźć naprawdę dobrego krawca, bo zawsze tak było, że kobiety sobie szyły stroje same albo korzystając z pomocy szwaczek. Natomiast mężczyźni już chodzili do krawców takich, którzy naprawdę znali tajniki fachu. Warunkiem przyjęcia do stowarzyszenia jest posiadanie odpowiedniego stroju, bo wymagamy, no jednak to jest stowarzyszenie, które zakłada, że będziemy się rozwijać na polu rekonstrukcji historycznej. Trzeba przyjechać na jakąś naszą imprezę i złożyć deklarację członkowską.
Jesteście nie lada atrakcją za każdym razem, jak się pojawiacie, bo ciągniecie za sobą wielu fotografów, miłośników sesji i przeróżnych aranżacji. Rozumiem, że jesteście przyzwyczajeni do tego ciągłego kadrowania i robienia wam zdjęć.
Myśmy musieli wprowadzać już zapisy na fotografowanie nas, bo jest ich za dużo. Staramy się, żeby tych fotografów nie było więcej niż 10.
To powiedz mi jeszcze proszę na koniec, ile ty masz strojów w swojej garderobie z epoki?
Bardzo dużo. <laughs> Nie, nie jestem w stanie tego policzyć.